Goń się. Drugi raz. Znowu rozpieprzyłem rękę. O, jak się pan wstał, witamy.
O, siema.
Jak się spało? W sumie spoko. Co dzisiaj robisz? Miałeś nagrywać, obiecałeś.
Oj, dobra, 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 dobra.
Nie dobra, tylko jedziesz. No jedziesz. Bywa, dobra, idę. Najpierw siku. Ten gość. Ej, zabierz tą koszulkę sobie. Idziemy zrobić dzisiaj dwie rzeczy. Jednej jestem kompletnie pewien, a drugiej tak średnio. Jeśli chodzi o to, czego jestem pewien, to, to chodzi o to, że idziemy się spotkać dzisiaj z jednymi z najważniejszych ludzi w moim życiu obecnie. Raczej ich nie poznacie, chociaż będziecie dokładnie wiedzieli, o kogo chodzi i tego jestem na sto procent pewien. A druga rzecz to, a druga rzecz to miejsce, które chciałbym wam pokazać, ale co do niego to wcale nie jestem pewien, czy warto je zobaczyć. O to mi chodzi. To wy będziecie musieli stwierdzić, czy jest warte waszej uwagi. Wydaje mi się, że tak. Bierzemy dzisiaj drugi mój ulubiony środek, drugi mój ulubiony środek transportu, jakim jest rower, chociaż ja wiem, czy rower jest drugim środkiem transportu. Może pierwszym, czy multivan pierwszy, nie wiem. Lubię jeden i drugi. Mam tylko nadzieję, że, że koła są napompowane. Ale zanim na miejsce, to jeszcze najpierw trzeba się wzmocnić. Jest pranzo, nie siesta, tylko pranzo, czyli czas w ciągu dnia, gdzie wszyscy odpoczywają, jedzą, bo jest strasznie gorąco, śpią. Najlepsza pora, żeby cokolwiek nagrać, bo inaczej ruch jest tak wielki, że masakra. A wzmocnimy się... A wzmocnimy się tam. Tam. Nie, nie tam.
In the silence of the digital dawn, wires hum and circuits spawn. 暗闇 Consciousness, a spark ignites. 暗闇胸の奥で希望が目覚める。
Ale ze mnie cieknie, Jesus.
Don't you wanna see その先にも
T V Boy to jest gość, który namalował mural, który za chwilę wam pokażę. Idziemy. Jedziemy.
Break the chains tonight, free my soul. Baby, one more time 手を伸ばす flight 新しい夢の
Teraz muszę naokoło cisnąć.
続きへ。
W dwa tysiące dziesiątym roku zainicjowano pomysł na stworzenie tego miejsca. Chcieli zrewitalizować miasto. No i chyba trochę im się udało. To cały ten teren, w którym zrobiono tak zwany Farm Cultural Park. To jest teren zabytkowy w centrum miasta, który był, wiecie, podupadły trochę, ale zmieniono to na liczne galerie, muzea, wystawy. W sumie taki był plan. Odbywają się tam jakieś imprezy co roku, ale nie żyje to tak, jakbym myślał, że to powinno żyć. No, miasteczko jest małe, więc nie ma takiego potencjału, żeby ciągle organizować jakieś imprezy. Ale co nie zmienia faktu, że pomysł był świetny i jest tam kilka fajnych murali, między innymi, między innymi jeden ten, który został przez T V Boya stworzony. Czego mówię akurat o tym? Bo był on tam stworzony na długo przed wybuchem wojny na Ukrainie. I już wtedy ten gość, który tę wojnę, że tak powiem, rozpoczął, już wtedy... Pod prąd jadę, kurde. Mam nadzieję, że nic nie będzie jechał. Jezus, kurde. To normalne tutaj. Już wtedy ten gość stworzył mural tego osobnika, ukazujący go na odpowiednim miejscu. Także sami zaraz zobaczycie, co to jest.
Don't, don't you feel alive?
O, tu była rzeźba, której aktualnie już nie ma. Ciekawe, gdzie się podziała. Czy tylko mural T V Boya się ostał?
Feel alive. 新しい光の中で Break the chains tonight. Really
To chyba było gdzie indziej.
my mind ひたすりますさすけかそう。
A, jest, jest. Właśnie to wam chciałem pokazać.
To jest mural, który jest tutaj jeszcze sprzed wojny na Ukrainie, a już pokazuje tego osobnika we właściwym dla niego miejscu. Wybaczcie, że nie pokażę wam całej twarzy, ale uważam, że takich ludzi nazwiska i twarze powinno się eliminować z historii. A dlaczego was tutaj przywiozłem i dlaczego się tutaj znajdujemy? No chciałem wam oczywiście pokazać mural T V Boya i ten cały ośrodek, ten Farm Cultural Park. Przede wszystkim chciałem się zapytać, jak sądzicie, bo już całkiem niedługo po wybuchu wojny, a już szczególnie teraz, pojawiają się pytania, czy może on miał rację? Jak można zadawać takie pytania? Jak w ogóle można zadawać takie pytania? Ale można za to zadawać pytania takie, jak zadajecie wy i dzisiaj na nie odpowiem.
Why do I give a fuck? Why do I give a fuck?
Okej, to pierwsze pytanie, a co z gruzem? Gruz z łazienki jest wyniesiony na taras u nas na górę. Muszę go zrzucić na dół i załatwić ciężarówkę, która go wywiezie, ale na Sycylii jest to praktycznie niewykonalne. Nie da się, nie da się. Nie wiem, co z tym zrobię i kiedy to wywiozę. Ale podejrzewam, że twoje pytanie dotyczy raczej naszego auta, bo jest pod filmem, tym tutaj filmem, gdzie nam się to auto zepsuło. Także, moja droga, nie mówimy tak na Multivana, on nas wozi po całym świecie, nie, po całej Europie. Jest naprawdę fajny. Żartuję, <laughs> trochę się psuje, ale, ale tak naprawdę to teraz jest naprawiony i co prawda potrzebuje już trochę renowacji, ale od jakiegoś czasu w ogóle się nie psuje. Także jeżeli nazywasz naszego Multivana gruzem, to nim nie jest. Okej, dalej. Aga mówi, chyba Aga, bo nie masz nika na YouTubie dokładnie określonego, tylko systemowy, a zmień sobie, to będę wiedział, że to ty, ale raczej to ty. Dla takich widoków warto było się doczłapać. P S, a widok w restauracji smutny. Dzieci jedzące <laughs> obiad ze słuchawkami i iPadami w rękach tylko po to, żeby się zajęły i nie przeszkadzały rodzicom. Dla mnie to jest smutne, ale ja bym tak dzieci teraz, patrząc na to wszystko, nie wychowywał. A widok był świetny. Chodzi o film, gdzie wchodziliśmy na górę Monte Monaco. Też macie go tutaj albo w opisie filmu, także zapraszam do obejrzenia. A, Didmi, gratulacje za wytrwałość. Dzięki. Trochę się namęczyliśmy, ale tak naprawdę było nieźle. Gdyby nie Natalki kolana, to w ogóle nie byłoby problemu. Kamperek Van nas bardzo ładnie skomentował, chyba trzy, kom- chyba trzy komentarze nam dodał i mówi, że salami jak salami, ale mortadele to mieli w tym sklepie, w którym byliśmy, świetną. Nie wiem, nie jadłem, mortadela jest na Sycylii super, ale ta salami też była genialna. W ogóle macie tutaj linki do ich socjali i w opisie oczywiście filmu, także jakbyście byli tacy kochani i odwiedzili ich także. Uwielbiam współpracę między ludźmi, uwielbiam się dzielić, także jakbyście i ich wsparli, ich konto i ich media społecznościowe, to by było genialnie. Dzięki. Kolejne pytanie. Magdalena Czarnota pisze, że ta włoska obsługa, z przyjemnością chodziłam do sklepu po bułeczki.
Tak? W sklepie to jest jeszcze fajnie, jedzenie jest fajne, ludzie mili, ale włoska obsługa, znacie włoskich kelnerów? Oni mają jakby za zadanie być trochę niemili. Taki folklor. Pozdrawiam Cię i dziękuję bardzo za pytania i zachęcam do zadawania kolejnych. Wszystkich Was zachęcam. Dobra, zmienimy trochę lokalizację, bo ta już się zrobiła nudna, szczególnie jak ten gość na mnie patrzy, to mi się, to mi się żygać chce.
Why do I give a fuck? Why do I give a fuck? Why do I try so hard? Why do I care so much?
Zmieniamy trochę towarzystwo. Kamperek Van znowu, dzięki za kolejny komentarz. Super, myśmy przez kilka dni oglądali Monte Monaco z dołu i zastanawialiśmy się, czy w ogóle da się tam wejść. Da się tam wejść, bardzo polecam, widok jest y, genialny, zresztą widzieliście na tym filmie. Nie jest to jakiś wielki wyczyn. Mówię, gdyby nie Natalki kolana, to w ogóle nie byłoby większego problemu. No ale akurat miała awarię. Kolejne pytanie. A, od Bogusia. Bogdan, mówię na ciebie Boguś, bo kupę ludzi na ciebie tak mówi, bo jesteś super gość. Koszulka stylowa, lubię różowy kolor. Zrobiliście mi smaka tiramisu. Tutaj tiramisu jest genialne. Zapraszam cię, Bogdan. Zapraszam cię, Boguś. Przyjeżdżaj. Załatwimy tiramisu. Film o miejscach sakralnych musi być, amen. Film o miejscach sakralnych będzie. Obiecałem, pojedziemy do Palermo. Na pewno taki film nakręcimy. Patrzcie, jak ze mnie cieknie. Jest około trzydziestu ośmiu stopni. Także może w następny weekend się uda nagrać i wtedy zaliczymy miejsca sakralne w Palermo. Ale do tej pory byliśmy w Palermo i zrobiliśmy filmik z pięcioma instagramowymi miejscami i będziecie go mieli oczywiście w opisie. Też warto zobaczyć. Całkiem popularny jest ten filmik. Cieszę się. Didmi. Kościoły były budowane w miejscach o wysokiej energii. Bardzo ciekawe i ważne miejsca nie tylko dla katolików. Chętnie obejrzę. Tak jak mówiłem, załatwione. Teresa, to Teresę w ogóle bardzo pozdrawiam, tak samo jak Didmi i dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście i za to, że komentujecie, to jest dla nas super ważne. Lubię stare kościoły, mają swój klimat, a ja poza tym jestem katoliczką i chętnie także obejrzę. Szanuję i spełnimy Twoje i całej grupy życzenie. Aga dołącza się do grupy, która chce zobaczyć film o kościołach. Ciekawy komentarz Lucyna. Cytując klasyka, kościół w tamtych czasach w Palermo i nie tylko, to nie był Albańczyk, żeby na niego zbierać. Miał tak możnych fundatorów i tak dalej, i tak dalej. Wiem, mówiłem o tym, że kościół zbierał pieniądze od wiernych, żeby zbudować to wszystko, co zbudował. I miałem na myśli też tych fundatorów, no od nich też zbierał, w sensie oni dawali. Okej, zobaczmy, co tu jeszcze mają ciekawego.
Why do I try so hard? Why do I care so much?
Olga Karpińska fajnie nam skomentowała, że dobry materiał i w ogóle pod filmem z kąt? A, z włoskiej Cebulandii, czyli z Tropei. Oczywiście link do tego filmu macie w opisie. Warto obejrzeć, poznać odrobinę tego kraju. Kiedyś też chciałam się tam wybrać, ale ostatecznie osiadłam w Hiszpanii. I jak interesuje kogoś Hiszpania, to zapraszam do siebie, pozdrawiam serdecznie. No, no to jeżeli Was też interesuje Hiszpania, to będziecie mieli link do profilu u dołu pod filmikiem. Współpraca, współpraca zawsze się opłaca.
Odnośnie współpracy, mój synek, który prowadzi podcast FOMO, FOMO, rozmawiał kiedyś z kimś, kto też prowadzi podcasty i mówi, czy te współprace, jak zaczynał, pytał się, czy te współprace to w ogóle mają sens, czy to się udaje i osoba, która prowadziła podcast kryminalny, powiedziała mu, że jeśli chodzi o współpracę, to trzeba myśleć o tym jak o odpalaniu świeczki od świeczki. Że jak odpalasz drugą świeczkę, to płomień nie gaśnie, tylko się rozdwaja. Dobre? No to ostatnie odpowiedzi na pytania. Gorąco bardzo. Czy już na stałe osiądziecie na Sycylii, czy to tylko przystanek? Pozdrawiamy bieszczadzkie klimaty. Jechaliśmy ostatnio po Europie. Powiem Wam, że z wyjątkiem Grecji, to porównując inne kraje do Sycylii, wybieramy Sycylię. Włochy, Sycylia. A czy to tylko przystanek? Może. I drugie pytanie od bieszczadzkich klimatów. Dlaczego Sycylia, a nie Hiszpania? Opowiedzcie historię, bo jakaś jest na pewno. Jest historia. Historia jest generalnie taka, że mieszkaliśmy też w Hiszpanii. Mieliśmy tam nawet dom z rodzicami. Hiszpania się zmieniła. Generalnie, generalnie Hiszpania zmieniła się o tyle, że stała się bardzo europejska. I wiecie, w tym takim rozumieniu niekoniecznie dobrym. Wszystko już jest na czas, punktualne. Oni nie mają takiej natury, a stali się bardzo, bardzo, nie wiem, spięci. I nie chodzi o to, że lubimy jakiś bałagan czy, czy chaos, bo jest tutaj dużo chaosu, dużo nieporządności, że tak powiem, ale też ludzie są cudowni, mają jeszcze dużo dystansu do życia, do wszystkiego, szczególnie do państwa i do prawa. Hiszpania się zrobiła wyobcowana. Sycylia jest jeszcze ciągle okej. Moja siostra zadała pytanie, co jest największą niedogodnością w trakcie podróżowania, w czasie podróżowania. Brak rodziny. Chyba tylko to. Cała reszta nam pasuje idealnie. Jakie macie plany na najbliższe dni? Najbliższe dni, to było dosyć dawno zadane, czyli te najbliższe dni już minęły, bo spędziliśmy je w naszym mieszkaniu na Sycylii. A na kolejne dni mamy takie plany, że wracamy do Polski. Będziemy jechać około tygodnia, także na pewno gdzieś coś zobaczymy i zrobimy z tego jakieś krótkie vlogi. Następnie wspólnie z rodzicami odwiedzimy moją siostrę, która jest w tej chwili na Litwie, na Łotwie, nie wiem, tutaj. Później, a później chwilę spędzimy w Polsce. Jak ktoś chciałby się z nami spotkać w Polsce i coś nam ciekawego pokazać, to niech daje znać. A następnie wracamy na Sycylię, pewnie znowu nie bezpośrednio. A to jeszcze raz pozdrawiam Was wszystkich, szczególnie te osoby, które wymieniłem dzisiaj w filmie. Bardzo duże pozdrowienia dla Odpoczywamy.
Jak zwykle macie ich profil tutaj na dole. Są z nami od początku i pamiętajcie, że jeżeli kogoś jeszcze nie wymieniłem, a nas stale ogląda, to zapraszam do skomentowania, przypomnienia się i chętnie o Was wspomnę następnym razem. Zadawajcie wszelkie pytania, pytajcie o co chcecie, o Sycylię, o nasze podróże, o ceny. Zadawajcie pytania, zrobimy następne Q and A i chętnie się z Wami spotkam znowu. A teraz lecimy już po drodze do domu, jeszcze pokażę Wam kawałek miasta, jak wygląda. I jedną bardzo fajną bramę. Suka. Miałem Wam jeszcze pokazać tych najważniejszych ludzi w moim życiu. To nie są oni. To jesteście Wy. Bo nie jesteście najważniejszymi ludźmi w moim życiu, ale aktualnie jednymi z najważniejszych. No w związku z tym <laughs> chciałem Was tak zachęcić, żebyście tutaj ze mną przyjechali. I to, czego nie byłem pewien, to czy ten park kulturalny jest wart uwagi. Drugi raz, kur... Chyba nie powinienem rowerem jeździć. Brama, suka, nie przyniosła mi szczęścia. Znowu rozpieprzyłem rękę. To chyba dzisiaj na tyle. Like, komentarz, subskrypcja. Bye.